Dobry wieczór, to jest program Sport Opolski Extra, w którym podsumujemy sportowe wydarzenia ostatnich dni. Marek Świerczyński, zapraszam. Odra Opole zakończyła rok. Niebiesko-czerwoni ostatni mecz rozegrali w Siedlcach. Pogoń wróciła do domu. Pierwszy w tym sezonie mecz koszykarzy w Prudniku. Sportowe Mikołajki. W wielu miejscach odbyły się biegi i turnieje w innych dyscyplinach sportu. Program rozpoczynamy jednak od znakomitych wieści, jakie napłynęły do nas ze stolicy Uzbekistanu, Taszkentu. Odbyły się tam zawody w skokach na trampolinie o nazwie Beyond the Sky. Złoty medal zdobyła zawodniczka Gwiazdy Dobrzeń Wielki Weronika Antoszczyk. Mistrzyni Polski w skokach na trampolinie wygrała rywalizację wśród zawodniczek piętnasto- i szesnastoletnich. Antoszczyk za swój występ uzyskała pięćdziesiąt punktów i dziewięćset dwadzieścia pięć tysięcznych. Tuż za podium w tej samej kategorii uplasowała się natomiast Paulina Wójcik. Oktawian Żydek w kategorii seniorów oraz Nadia Płonka i Filip Procner w kategorii do lat czternastu uplasowali się natomiast w drugiej dziesiątce. A teraz przenosimy się do opolskiej Stegu Areny. Tam Dreman Exlabesa Opole Komprachcice podejmował beniaminka ligi Gwiazdę Ruda Śląska. Na miejscu jest Bartosz Kamiński. Dobry wieczór, Bartku. Czy masz dla opolskich kibiców dobre informacje?
Dobry wieczór, Marku, dobry wieczór Państwu z nieco już opustoszałej Stegu Areny. Mam dobre informacje. Dreman pokonał Gwiazdę Ruda Śląska trzy do dwóch. Przy tym spotkaniu w czternastej kolejce średnia bramek na mecz wynosiła ponad dziewięć i kibice w Opolu liczyli na podobny grad goli. Pierwsze minuty były jednak spokojne, obie drużyny miały po szansie, ale i Dawid Lach, i po drugiej stronie Jacek Brzyski bronili e, bardzo dobrze. Ten drugi skapitulował po raz pierwszy w szóstej minucie, a z bliska piłkę w siatce umieścił Jakub Janczak. Niecałe dwieście czterdzieści sekund tylko miejscowi cieszyli się z prowadzenia, a wyrównał Sergio Alcibar. Dreman próbował, Dreman atakował, ale nie udało się zmienić wyniku w pierwszej połowie i do przerwy Opolanie remisowali jeden do jednego z Gwiazdą prowadzoną przez zaledwie dwudziestoczteroletniego Wiktora Grzywaczewskiego. Tak samo jak w pierwszej połowie i w drugiej kibice czekali sześć minut na gola, tylko tym razem nie Janczak, a Rok Molins wyprowadził Dreman na prowadzenie. I na kolejną bramkę nie musieli długo czekać, bo na trzy do jednego podwyższył Marek Bogański. Goście nie, odpista, nie odpuszczali, a po raz drugi do siatki trafił e, Alcibar. Gwiazda, mimo że wycofała bramkarza, nie zdołała już e, zmienić rezultatu i tym sposobem Dreman zwyciężył z Gwiazdą trzy do dwóch. A na bramki z tego spotkania, jak i pomeczowe wypowiedzi zapraszam do jutrzejszego Sportu Opolskiego, a z e, Opolskiej z tego areny dla Sportu Opolskiego Ekstra Bartosz Kamiński.
Bardzo dziękujemy za tę relację. My zmieniamy dyscyplinę. Odra Opole zakończyła rywalizację w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. W ostatnim meczu niebiesko-czerwoni mierzyli się na wyjeździe z ostatnią w tabeli Pogonią Siedlce. Latem Opolanie na własnym stadionie pokonali Pogoń cztery do jednego. Od tego czasu w obu klubach nastąpiły jednak znaczące zmiany. Lipcowe spotkanie było trenerskim pojedynkiem Radosława Sobolewskiego z Markiem Brzozowskim. Końcem września obaj jednak zostali zwolnieni z pełnienia obowiązków. Trenerem Odry został Jarosław Skrobacz, a w Siedlcach pracę rozpoczął były szkoleniowiec Opolan Adam Nocoń. Z dzisiejszej rywalizacji zwycięsko wyszedł aktualny trener Odry i cały opolski zespół. Na najciekawsze wydarzenia trzeba było jednak czekać ponad osiemdziesiąt dziewięć minut. Przez cały ten czas trudno było się spodziewać, że któraś z drużyn zdoła rozstrzygnąć spotkanie na swoją korzyść. Wydawało się, że piłkarze są pogodzeni z remisem i czekają na zakończenie roku. Jednak tuż przed upływem dziewięćdziesiątej minuty na strzał sprzed pola karnego zdecydował się Jakub Szrek, a piłka po rykoszecie wpadła do bramki strzeżonej przez Mateusza Pruchniewskiego. Już w doliczonym czasie spotkania natomiast szansę na uniknięcie porażki mieli Siedlczanie. W pole karne dograł Jakub Sinior, piłkę głową uderzył Miłosz Drąg, ale fenomenalną interwencją popisał się Adam Wójcik. Odra Opole wygrała w Siedlcach jeden do zera i dopisała do swojego dorobku cenne trzy punkty. Dzięki nim niebiesko-czerwoni przerwę zimową spędzą na czternastej pozycji w tabeli. Pogoń natomiast jest ostatnia i do strefy bezpiecznej traci aż osiem punktów. Pierwszoligowi piłkarze do rywalizacji powrócą w połowie lutego. Odrę będzie czekać domowe starcie z liderującą w pierwszej lidze Bruk-Bet Termaliką Nieciecza. W minionym tygodniu doszło do niemałego wstrząsu w P S G Stali Nysa. Zwolniony z funkcji trenera został Daniel Pliński, a zastąpił go Włoch Francesco Petrella. Nowy szkoleniowiec miał w piętnastej kolejce zakończyć serię porażek Nysan.
Przed tą kolejką siatkarze P S G Stali Nysa mieli na koncie zaledwie dwie wygrane i aż dwanaście porażek w czternastu meczach. Okazja do pierwszego zwycięstwa od dwudziestego października nadarzyła się w Nysie, w rywalizacji z innym zespołem znajdującym się w strefie spadkowej, Barkomem Każany Lwów. Pomóc w tym miał Francesco Petrella, który poprzednio pracował w rodzimej Modenie, a teraz dostał misję utrzymania Stali w Plus Lidze.
It was uh, something very fast uh, at the beginning of the of this week.
Było to coś niezwykle szybkiego. Na początku tego tygodnia porozmawialiśmy chwilę z klubem i zdecydowaliśmy, że będziemy razem pracować.
Uh, so uh, we spoke a little bit, and then uh, we choose to to work together.
I teraz jestem tutaj, by dać z siebie wszystko.
And uh, uh, and now I'm here to work at my best.
W pierwszym secie od stanu po sześć Nysanie zdobyli pięć punktów z rzędu. Mimo to Stal musiała do końca drżeć o wynik pierwszej odsłony, którą ostatecznie wygrała do dwudziestu dwóch. Drugiego seta Nysanie zaczęli od prowadzenia sześć do trzech, jednak Barkom zdołał nie dość, że odrobić straty, to jeszcze wyjść na prowadzenie, którego nie oddał do końca tej części gry, zwyciężając do dziewiętnastu i wyrównując stan meczu. Jednak jak się okazało, To był tylko wypadek Stali przy pracy, bo w kolejnych setach nie pozostawili złudzeń rywalom z Lwowa, pokonując ich kolejno do dwudziestu oraz osiemnastu i w całym meczu trzy do jednego. Zakończenie passy porażek stało się faktem.
First of all, I, uh, the first day that I arrived here, I asked uh, the players uh, the, the, their because I know that in three to four days it's impossible to change uh, something big.
Pierwszego dnia, kiedy tu przyjechałem, poprosiłem zawodników, by dali z siebie wszystko, ponieważ wiem, że w trzy lub cztery dni nie da się dokonać wielkich zmian. Pierwszą rzeczą jest wykrzesać z siebie energię.
And uh, the, the, the first thing is to bring out the energy.
Chciałem więc wykrzesać z nas tyle energii, jak to tylko możliwe.
And uh, many coaches and many players that play in, in Plus Liga or coaching Plus Liga told
Nie jest łatwo, gdy drużyna zmienia głównego trenera.
Kibice niebiesko-żółtych nie będą musieli długo czekać na kolejny mecz w hali Nysa.
me.
Jednak siatkarzy pod wodzą trenera Petrellego czeka znacznie trudniejsze zadanie. piętnastego grudnia podejmą Asseco Resovię.
A my tymczasem kolejny raz zmieniamy dyscyplinę. Porozmawiamy teraz o rajdach samochodowych. Przed nami bowiem już tylko jedna runda cyklu Kierowca Roku Opolszczyzny. A ze mną w studiu jest pan Stanisław Kozłowski z Automobil Klubu Opolskiego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No właśnie, Kierowca Roku Opolszczyzny to taki cykl bardzo różnorodny.
No,
Była już próba no, nocna, była próba szutrowa.
długa historia.
Także to, co pan mówi, długa historia tego cyklu. Proszę powiedzieć, co nas czeka za tydzień.
No, skończył się Barbórka Warszawska, czyli koniec roku sportowy, w sportach rajdowych. No i my y, tak samo chcemy zakończyć kierowcę roku Opolszczyzny, a więc już w przyszłą sobotę, w tą sobotę, znaczy się, y, wystartują zawodnicy w kierowcy roku w Opolu, ulica Kępska osiem, e, Dom Expo, tam duży parking. Na tym parkingu kierowcy będą mogli spróbować swych sił, no i powalczyć z pachołkami gumowymi, no i walczyć o zwycięstwo. Choć w klasyfikacji generalnej już się nie da, bo Daniel Chmurski z Automobil Klubu Opolskiego z pilotem Marcinem Kędzierskim mają już tytuł zapewniony, a na drugim miejscu jest załoga małżeństwo z Nysy, Rafał Szczerbień i Justyna Szczerbień, też Subaru Impreza, no więc bardzo grubo auta wypasione. Pamiętam, jak zaczynaliśmy cykl kierowcy roku, to królowały Fiaty sto dwadzieścia sześć.
A no właśnie, świat się zmienia, zmieniają się też y, samochody w tych rajdach.
Tak, tak. Tak.
Powiedział pan, do, bo do, do tego, co nas czeka za tydzień, to sobie jeszcze wrócimy. Natomiast powiedział pan o rajdzie Barbórka. Tam też mieliśmy kierowców reprezentujących nasz region.
Tak, dwóch kierowców reprezentowało Opolszczyznę, a więc Marcin Kozłowski, mieszkaniec Namysłowa, walczył w swojej grupie samochodów historycznych. On jeździ Fordem, Sierrą, Cosworthem, niesamowicie silny samochód, wypasiony, ale trudno, przegrał w swojej klasie, drugie miejsce i nie mógł wystąpić na Karowej.
Ale honoru Opolszczyzny obronił Artur Sękowski z Nysy. Jadąc B M W, pojechał tam naprawdę ładnie, klasycznie, no można powiedzieć pełną łychą. Był to koncertowy przejazd tego zawodnika, także możemy się też tym cieszyć, że ktoś tą Opolszczyznę godnie zaprezentował. A Państwo jak będą chcieli zobaczyć Marcina Kozłowskiego, to będzie można zobaczyć jego samochód i z nim porozmawiać w najbliższą sobotę właśnie od dziesiątej do dwunastej zapraszamy. Ulica Kępska, parking, tam Dom Expo i tam będzie można z naszymi zawodnikami porozmawiać.
Wróćmy jeszcze do tej karowej. Tam sam start już jest y, ogromnym prestiżem, bo tak jak pan powiedział, trzeba wygrać w swojej klasie, żeby w ogóle móc tam wystartować.
Zakwalifikować się. No, ponoć były bilety do kupienia za piętnaście tysięcy, jeżeli ktoś się nie <laughs> zakwalifikował, ale to już nie jest sport. No i co najważniejsze, w naszym sporcie y, mamy już tytuł mistrza, wicemistrza teoretycznie też. Podział jest na klasy. No, kiedyś królowały, jak powiedziałem, maluchy, teraz już nie. No, na ostatniej imprezie na żwirowni było siedem Subaru. No to dla nas wielkie zaskoczenie. Tytuł w klasie czwartej, czyli tej do tysiąc sto pięćdziesiąt, ma już zapewniony też zawodnik z tych. No jest to też ciekawa rzecz, że zawodnicy spoza województwa opolskiego chętnie przyjeżdżają na nasze imprezy zorganizowane przez Automobil Klub Opolski. No i chciałbym, żeby uczestnicy się zgłosili na stronę internetową autoopel małpa onet kropka p l do piątku i wystartowali, bo proszę Państwa, warunki zimowe. Jest to jedyna szansa na dużym placu, gdzie będą pachołki gumowe, poćwiczyć w trudnych warunkach.
No właśnie, a kierowca roku Opolszczyzny, ten cały cykl, te rajdy, które przygotowujecie, są tak zorganizowane, że w zasadzie poza sprawnym samochodem, kaskiem i ubezpieczeniem nic nie trzeba. Każdy, każdy może wystartować.
No nie, pilot jeszcze siedemnaście lat, pilot siedemnaście lat, no i tu wtedy wystartują jako załoga i mogą się cieszyć.
A, pilot mógłby się jeszcze przydać, tak.
Ten cykl no już jest prawie trzydzieści lat. Z tego cyklu wychowaliśmy bardzo dużo zawodników, no ale bardzo dużo tych ludzi, którzy wystartowało, otarło się, jak auto przygotować, jak ciśnienie w oponach, jakie opony dobrać i jaki porządek mieć w samochodzie. Tak, tak, proszę Państwa, bo latające rzeczy w aucie też są zagrożeniem w czasie nagłego hamowania.
Nie wiem, dlaczego tak się zmniejszyło w tym roku i w, ta, w ubiegłym ta frekwencja na tych naszych zawodach, a na ulicach policja narzeka, ludzie dzwonią, że się ścigają, że tego, a tutaj organizujemy profesjonalnie zawody, na których każdy może wystartować.
No właśnie, jaka to jest frekwencja?
Jeżeli Państwo nie mają odwagi wystartować, to zapraszam, żebyście przyjechali i oglądli ulica Kępska osiem od dziesiątej do piętnastej. Będziemy tam robić imprezę prawdziwą, bezpieczną i zapraszam wszystkich.
Czyli ten rajd to w zasadzie, z tego co pan mówi, nie tylko rywalizacja sportowa, ale też pewna nauka odpowiedniego stylu, stylu jazdy samochodem.
Bardzo ważna nauka. No bo proszę Państwa, musicie pamiętać, że A B S to jest wspaniały system, ale on wydłuża drogę hamowania. I tutaj y, wiadomo, martwy przepis, o którym już dawno mówiłem, że jeden za drugim jedzie bardzo blisko, to ten A B S nam nie pomoże. To jak nie nauczymy się omijać przeszkody, to my nie wyhamujemy, a ślisko będzie coraz bardziej, bo zimowe warunki się zbliżają. No zobaczymy, jak będzie. No ważne jest, że Automobil Klub nie załamał się i organizuje te imprezy dla wszystkich. Działacze Automobil Klubu są jeszcze, jeszcze pełno, jak to się mówi, napędu mają, żeby zorganizować. No i cztery cykle były w tym roku i myślę, że przyszły rok zapowiada się też gorąco. A jeszcze z ciekawości mogę powiedzieć, że w październiku zapowiada się w Nysie Mistrzostwa Polski w rajdach samochodowych. To już by była wielka gratka dla kibiców Opolszczyzny i Polski.
O tym, co w przyszłym roku, to jeszcze pewnie będziemy rozmawiać. Na razie zapraszamy na sobotę. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a my wracamy do podsumowywania tego, co działo się w ten weekend, bo Mikołajki to nie tylko okazja do obdarowania prezentami najbliższych, lecz także, jak pokazują biegacze, możliwość niesienia pomocy potrzebującym. W kilku miastach w naszym województwie odbyły się mikołajkowe biegi charytatywne.
Tę tradycję w tym roku na Opolszczyźnie zapoczątkowali zawodnicy w Kędzierzynie-Koźlu. Celem zbiórki zorganizowanej podczas tego wydarzenia była pomoc dla Szymonka Świdra, który urodził się z nowotworem wątroby.
Dzieją się wielkie rzeczy, ponieważ Mikołaj grasuje, a zawodnicy pobiegli w dwunastej edycji biegu mikołajkowego dla Szymonka Świdra, który czeka na waszą pomoc. Wystartowało około ponad dwieście trzydzieści osób.
Z biegacze i Nordic Walking, czyli z kijkami.
Biegacze wystartowali z Kozielskiego Rynku. Sygnał do wyruszenia na pięciokilometrową trasę miał symboliczny, świąteczny klimat.
Wspaniała chwila nastąpiła o godzinie osiemnastej, odliczanie od dziesięciu do zera i co było? Był piękny rozstrzał choinki, rozświetlenie. Ta choinka dała sygnał do startu zawodnikom dwunastej edycji biegu mikołajkowego.
Najszybciej dystans pokonał Piotr Bieliński z Koziołka Kędzierzyn-Koźle. pięć kilometrów przebiegł w osiemnaście minut i dwadzieścia dwie sekundy. O dwieście metrów dłuższą trasę mieli do pokonania biegacze w Nysie i tam najszybszy był Piotr Piotrowski, który przekroczył linię mety po siedemnastu minutach i dwudziestu sześciu sekundach.
Fajna inicjatywa, jak najbardziej, jak najwięcej takich.
Jakie wrażenia z trasy? No tym bardziej, że no, ciepło tutaj nie mamy.
Nie no, ja już kiedyś wyczynowo trenowałem, także nie, nie ma dla mnie różnicy, jestem przyzwyczajony do ciężkich warunków.
Start i meta biegu znajdowała się na rynku w Nysie.
Biegniemy ulicą Wrocławską, Kolejową, Parkową, Chopina, Emilii Gierczak, Moniuszki i, i przez Chodowieckiego, Kraszewskiego. Natomiast druga pętla omija ulicę Kolejową i Parkową już tylko przez ulicę Piastowską.
Podobnie jak w Kędzierzynie-Koźlu, tak i tutaj została zorganizowana zbiórka charytatywna.
Dochód z tego biegu jest poświęcony wsparciu ochotniczych straży pożarnych jednostek zalanych podczas powodzi, która nawiedziła nasz region, jednostek ochotniczych straży pożarnych z gminy Nysa, a także wspieramy szpital powiatowy w Nysie. Łącznie na chwilę obecną wiem, że mamy około dwudziestu tysięcy złotych już zebrane.
W czwartym Nyskim Biegu Mikołajkowym wystartowało ponad dziewięćset osób.
Pozostajemy w temacie pomocy, choć zmieniamy dyscyplinę sportu. Wyjątkowy piłkarski turniej charytatywny pod hasłem Gramy dla Grzesia odbył się w Strzelcach Opolskich. W rywalizacji wzięło udział piętnaście zespołów. Podczas zmagań zbierano środki na rzecz Grzegorza Marca. Grzegorz Marzec to człowiek wielu talentów. Był piłkarzem Budowlanych Strzelce Opolskie i M K S-u Gogolin, sędzią piłkarskim Opolskiego Związku Piłki Nożnej, maratończykiem, który pokonał królewski dystans w czasie poniżej trzech godzin. Jego aktywność została jednak powstrzymana przez chorobę, stwardnienie zanikowe boczne. Do pomocy ruszyli jego przyjaciele.
Pojawiła się potrzeba w obliczu choroby, z którą się mierzy Grzesiu, aby jakoś mu w tym pomóc, właśnie gromadząc tutaj jego przyjaciół, znajomych, licząc na ten ładunek dobrej energii, która tutaj powstanie. Mogę już powiedzieć, że tę dobrą energię już teraz tu czuć.
Dobrej energii faktycznie nie brakowało, a uczestnicy zjechali do Strzelec Opolskich nie tylko z naszego regionu, ale z całej Polski.
Razem startowaliśmy, ścigaliśmy się, byliśmy przeciwnikami na, na, na trasie.
W tych samych biegach startowaliśmy w Bieszczadach i w całej Polsce i stąd się po prostu znamy. No i jesteśmy jak gdyby, tworzymy jedną wielką rodzinę, więc odległość nie ma aż takiej, takiego dużego znaczenia.
Dzięki takiemu podejściu liczba osób, która wzięła udział w wydarzeniu, była imponująca. W samej rywalizacji uczestniczyło piętnaście zespołów, a zapełniona została także trybuna.
Frekwencja tutaj na hali pokazuje, jakim człowiekiem jest Grzesiu. No coś niesamowitego, yy, prezentacja tego filmu i tak dalej. Yy, stałem na górze z chłopakami, to widziałem, nie jedna łezka poszła. No trudno opisać to, opisać to w słowach. No super, super, super facet.
Podczas turnieju trwały również licytacje wyjątkowych sportowych pamiątek.
Dzięki zaangażowaniu wielu ludzi dobrej woli rzeczywiście uzyskaliśmy szereg fantów naprawdę wartościowych, koszulki siatkarzy, piłkarzy. Nie chcę tutaj wymieniać, no ale powiem, Kurka, Bartosza Kurka, koszulka, Krzyśka Piątka.
Część licytacji trwa w internecie, na stronie wydarzenia, w portalu Facebook. Do zdobycia w szczytnym celu są między innymi koszulki Łukasza Piszczka, Bruno Fernandesza, Fabiana Drzyzgi czy Kamila Grosickiego. Licytować można do godziny dwudziestej trzeciej. Pięć meczów kibice Wigry A Z S-u Politechniki Opolskiej czekali na wygraną podopiecznych Roberta Skibniewskiego. Udało się to w Sopocie, gdzie Opolanie pokonali tamtejsze rezerwy Trefla. Teraz akademicy chcieli pójść za ciosem i przed własną publicznością pokonać miasto szkła Krosno.
Pierwsze pięć minut rywalizacji między ósmym A Z S-em a trzecim miastem Szkła nie były udane w wykonaniu gospodarzy. Opolanie zdobyli zaledwie trzy punkty po trafieniu Krzysztofa Kępy, natomiast przyjezdni uzbierali jedenaście oczek. Niestety dalsza część tej kwarty w wykonaniu miejscowych nie była lepsza, a ich błędy bezlitośnie wykorzystywali krośnianie, którzy zwyciężyli w tej części gry dwadzieścia osiem do dziewięciu. To postawiło w komfortowej sytuacji przyjezdnych, a gospodarze, by liczyć na dobry wynik, musieli zacząć odrabiać straty. Do przerwy jednak koszykarze Roberta Skibniewskiego nie zdołali tego zrobić i schodzili na przerwę przy wyniku dwadzieścia pięć do czterdziestu ośmiu. Start trzeciej kwarty również nie był imponujący, wręcz przeciwnie, przyjezdni mieli nawet trzydzieści cztery punkty przewagi i mało wskazywało na to, by A Z S zdołał odwrócić losy spotkania. Choć przed ostatnią częścią gry Opolanie odrobili część strat i przegrywali czterdzieści trzy do pięćdziesięciu dziewięciu. Przez pierwsze trzy i pół minuty ostatniej odsłony zdobyli jedynie dwa punkty, a Krośnianie dziesięć. Następnie A Z S rzucił się w niesamowitą pogoń, która jednak nie do końca zakończyła się sukcesem. Na siedem sekund przed końcem meczu Jakub Kobel popisał się trójką, dzięki której Opolanie wyszli na prowadzenie siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu pięciu. Jednak cztery sekundy przed końcem Michał Chrabota zadał, jak się okazało, decydujący cios i to miasto szkła odniosło w Opolu zwycięstwo jednym punktem.
Chciałbym podziękować moim zawodnikom, że, że walczą, że nie składali broni i wierzyli w zwycięstwo do końca, bo Myślę, że ta druga połowa była fantastyczna w naszym wykonaniu, podobała się kibicom, nikt się nie spodziewał takiego obrotu spraw.
I ja wiem, jak zawodnik, jak to jest, kiedy jest trzydzieści punktów, to już, już wszystko, już do widzenia, do domu, szybciej i bla, bla, bla. Ale takoż mówili drużyna gospodarzy i ja trener Skibniewski, to jest super trener, super zespół, bardzo szacunek, wrócili do, do meczu.
Po tej porażce akademicy z Opola zajmują siódmą lokatę. Ósmej wygranej w tym sezonie Bank Pekao pierwszej Ligi Mężczyzn poszukają czternastego grudnia w Poznaniu z Enea Basketem.
Schodzimy o jeden poziom rozgrywkowy niżej. Rozgrywki w drugiej lidze koszykówki, podobnie jak w pierwszej, rozpoczęły się ponad dwa miesiące temu. Jednak ze względu na zniszczenia spowodowane przez powódź, Pogoń Prudnik dotychczas grała wyłącznie na wyjazdach. Mimo to podopieczni Marcina Radomskiego wszystkie mecze wygrali. W ten weekend biało-niebiescy wrócili do Prudnika, mecz rozegrali jednak nie w Obuwniku, a w kompleksie sportowym Sójka. I to właśnie w tym zespół przyjezdny Pyra A Z S Szkoła Gortata Poznań upatrywał swojej szansy na sukces.
Ja przekazałem chłopakom, że e, oni tak, tak naprawdę ten pierwszy mecz nie był u siebie, ale grają na wyjeździe, bo bardzo rzadko tutaj e, trenowali. E, pierwszy mecz. E, miałem nadzieję trochę, trochę na to, że, że stres ich zje.
W pierwszej kwarcie nadzieje trenera poznanian się spełniały. W piątej minucie spotkania to Pyra prowadziła dziesięć do ośmiu. Jednak w kolejnych siedmiu minutach Pogoń odwróciła zupełnie obraz meczu. Biało-niebiescy zdobyli dwadzieścia punktów, tracąc ledwie trzy. A później przewaga prudniczan tylko rosła, choć trener Marcin Radomski nie był w pełni zadowolony.
Dzisiaj, nie wiem, czy to nie był jeden ze, ze słabszych naszych spotkań, tak? Pomimo wyniku jednostronnej, jednak z drugiej strony trzeba mieć świadomość, że dwóch y, podstawowych graczy nie przyjechało, więc to też to wszystko miało trochę znaczenie, że ten mecz był jednostronny.
Mecz faktycznie był jednostronny, głównie przez słabą skuteczność gości. Dość powiedzieć, że Pyra w trzeciej kwarcie zdobyła zaledwie osiem punktów. W ostatniej odsłonie podopieczni trenera Semlera zwiększyli swoje zdobycze, jednak nie mieli szans na nawiązanie rywalizacji. Pogoń Prudnik, Pyra A Z S Szkoła Gortata Poznań siedemdziesiąt osiem do czterdziestu siedmiu.
Dawno nie byłem na takim meczu, znaczy e, z jednej strony mam trochę déjà vu po meczu z Leszna, kiedy rozpoczynamy dwadzieścia osiem do pięciu. E, tutaj lepiej wchodzimy w mecz, ale no tych najprostszych sytuacji spod samego kosza nie możemy trafić, no to, no to ciężko jest wygrać e, przeciwko takiej doświadczonej ekipie z, z Prudnika.
Teraz przed drugoligowymi koszykarzami bardzo intensywny czas. W najbliższą środę Pogoń zagra w Oleśnicy, w sobotę w Pleszewie, a osiemnastego grudnia do Prudnika przyjedzie jedna z czołowych drużyn ligi, Polonia Leszno.
Tą informacją kończymy dzisiejszy program. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. W czwartek zapraszam na opolskie kulisy futbolu, a kolejny Sport Opolski Ekstra w niedzielę. Życzę Państwu spokojnego wieczoru. Dobranoc.